Dzień dobry Państwu, witam Państwa z 18. okrągłych regat Lenovo. To właśnie 18. edycja, czyli jesteśmy pełnoletni i pełnoletność zobowiązuje. Zobowiązuje do tego, żeby te 100 załóg, które wypłyną za chwilę, będą się ścigać w tych regatach, żeby one też wróciły.
Przyjechaliśmy na Mazury na regaty, jest wspaniale.
Jesteśmy zwarci i gotowi, wyspaliśmy się całe 4 godziny i jakby wszystko jest zgodnie z planem, idziemy po zwycięstwo.
I będziemy się dobrze bawić.
Plany są niezmiennie te same, walczymy o zwycięstwo.
Chcemy wygrać, chcemy być najlepsi, więc Integrated Solution do boju.
Ponad 1000 gości, dyskusje, rozmowy, wspaniała atmosfera tych biznesowych rozmów, ale też takiego prywatnego czasu dla nas. Na co dzień spotykamy się, rozmawiamy o biznesie, mówimy fajnie, ten biznes nam rośnie, jesteśmy szczęśliwi, dziękujemy naszym partnerom za to, że tak dobrze to wszystko idzie. Mało jest takich momentów, kiedy można tak przysiąść spokojnie i powiedzieć sobie: cześć, co u Ciebie, co słychać, jak wakacje spędziłeś. I to też jest, te regaty są takim miejscem, gdzie możemy porozmawiać sobie tak po prostu o życiu, a nie tylko o biznesie. O biznesie oczywiście rozmawiamy, no bo Lenovo idzie do góry, ale to nie jest tak, że to my to po prostu robimy. Robimy to dzięki partnerom i za to z całego serca bardzo Wam dziękujemy.
Wyjątkowe wydarzenie, 18. regaty Lenovo. Jesteśmy tutaj wszyscy z naszymi partnerami i dystrybutorami w klubie Kamień Mila na Mazurach. Sporo zmagań rynkowych, sporo wyzwań, ale to miejsce jest absolutnie wyjątkowe. Rodzinna atmosfera, wręcz przyjacielska, a jedyne zawody to te na jeziorze.
Dzisiaj na wodzie mieliśmy bardzo, bardzo lekką bryzę, z której każda z załóg starała się wyciągnąć co najlepsze.
Startowaliśmy praktycznie zawsze z pierwszego miejsca, ale zawsze nas wyprzedzał zespół Intela, któremu chciałbym bardzo serdecznie pogratulować.
No jaka była rywalizacja? No przede wszystkim zacięta. Warunki były różne, bo i raz czasem wiatr podwiewał, raz nie.
Dwa wyścigi rozegrane, zajęliśmy miejsca 1 i 4. No i czekamy na finalne wyniki, co nam to dało. Pogoda piękna, dopisała, trochę mało wiatru, ale naprawdę piękny dzień. Bardzo się cieszymy. Dziękujemy.
Pływa się zawsze fajnie, bo to jest impreza, która jednoczy wszystkich. Jedyna taka i naprawdę czeka się rok na nią. I nawet jak się kończą wakacje, to wiadomo, że chociaż na osłodę we wrześniu są regaty, więc serdecznie polecam.
Niesamowite przeżycie. Zwrot akcji był chyba z 30 razy różny. Także no i zaliczyliśmy i piękny wiatr, i flautę, no wszystkie możliwe przypadki, opcje.
Ale generalnie bardzo
Było super.
Trzeci albo czwarty raz jestem na regatach. Bardzo fajnie, zawsze tutaj jest wszystko zorganizowane. Niczego nam nie brakuje. Pogoda dopisuje, no to co tu więcej mówić?
Jak co roku, natomiast zupełnie nowy, inny klimat, inne przygody, te same dobre emocje.
Tak.
Także bardzo
Samo miejsce, ale za każdym razem jest inaczej. Naprawdę odkrywamy to miejsce na nowo.
Dla mnie osobiście świetna sprawa, sukces, świetna załoga, bawiliśmy się świetnie. Wielkie dzięki.
Przyjemnie było, żeśmy czuli fun w pierwszym szczególnie wyścigu, chyba którym byliśmy albo trzecie, albo czwarte. Było czad, także piszemy się na następny wyjazd za rok i myślę, że już w następnym powalczymy o pudło.
Ścigamy się, ale zdrowa rywalizacja. No zobaczymy, no dobrze nam się płynęło, mieliśmy super sternika, Rafała, prawda, tam jest. Zapraszamy na regaty Lenovo.
Mieliśmy pierwsze okrążenie naprawdę fajne, szóste miejsce. Piąte miejsce. Super fajna zabawa, także jesteśmy zadowoleni ogólnie z całokształtu i że dotrwaliśmy do końca.
Tak.
Zawsze jest super sympatycznie, zawsze super miło, wszystko jest super zorganizowane. No mam nadzieję, że za rok również otrzymam zaproszenie, żeby może powalczyć o podium.
Pogoda była wyśmienita, słuchajcie, naprawdę piękne słońce, było super, troszkę mało wiatru. Wydaje mi się, że celujemy w pudło, ale zobaczymy, jak będzie.
Bardzo dziękuję wszystkim uczestnikom. Jestem zachwycony, że udało nam się wspólnie stworzyć tak wspaniałą społeczność. Liczę na Waszą obecność w przyszłym roku.
Dziękujemy za udział w 18. regatach Lenovo. Pogoda wspaniała, słońce, wiatr na jeziorze, czegoż można chcieć więcej. Wiatr jak zawsze mógłby być troszeczkę lepszy, jednak w tym roku nasi dzielni żeglarze poradzili sobie również z tym wyzwaniem. Warunki pogodowe nam sprzyjały, jedni z Was rywalizowali, biorąc udział w regatach, a pozostali pływali zupełnie rekreacyjnie. Choć lato dobiega końca, ta wakacyjna atmosfera jest jeszcze ciągle z nami podczas wręczania nagród za udział w 18. regatach Lenovo. Moi drodzy, jeszcze raz dziękuję serdecznie i do zobaczenia na przyszłych regatach Lenovo we wrześniu 2026 roku. Do zobaczenia.